Okej. Chyba powinniśmy sobie wyjaśnić kilka rzeczy po tym, jak się tutaj wspaniale przespaliśmy. Yy, przede wszystkim nie zbliżaj się tak do mnie z tym mieczem, bo wyglądasz groźnie. Eee, kim jest ten chodzący borsuk w zbroi? Dlaczego nas uratował?
Ten borsuk w zbroi to jest efekt moich nieudanych testów na czarnej magii. Po prostu kiedyś był kocykiem i go zamieniłem w borsuka.
Był kocykiem, powiadasz. I czemu eksperymentujesz na kocyku, na jakieś czarne eksperymenty i tak dalej? Poza tym ty to chyba ja, tak? Czemu? Przecież nic takiego bym nie robił.
No. Może nie teraz. Zobaczymy w przyszłości.
Ehm, dobrze. Uznajmy sobie tak. Czyli tutaj mamy chodzący kocyk eksperyment genetyczny.
No.
Ale yy, nie rozumiem jednej rzeczy. Skoro ten H B, nie mam pojęcia kim on jest, ale brzmi to naprawdę groźnie, e, tak jakby e, powiedział, że twoim jedynym sposobem wydostania się stąd jest zabicie mnie, czyli samego siebie, to czy pamiętasz, co, że coś takiego się zdarzyło, kiedy byłeś w moim wieku?
Nie, nie pamiętam nic z okresu młodości. Chyba to...
A czemu? Bo no, widzę, że tak niekoniecznie kojarzysz fakty, ale to widać po twarzy, ale chodzi mi raczej o to, czy co się wydarzyło.
No, nie wiem po prostu. Nic nie pamiętam. Mam jakąś amnezję.
Boże, to ja się boję, bo to znaczy w takim razie, że mnie też to spotka.
Tak, a potem ty uratujesz siebie z przyszłości, który uratuje siebie z... potem z przyszłości i będzie takie kółko.
Boże, to trochę skomplikowane. Ale dobrze, czemu nasz...
Tak.
nie mówi nic nasz biedny stworek?
H B szantażował mnie, żebym mówił mu jakieś niestworzone rzeczy, o których nie wiedziałem i uszkodził mu struny głosowe mieczem ostrym.
Au. Niezbyt miło.
Gdybym tylko miał odpowiednią ilość tego stringa, to bym mógł to naprawić, lecz no po prostu nie mam.
Mm. Nie wiem, ale w tym świecie jeszcze stringów nie widziałem, tak więc chyba trochę to potrwa.
No.
Mm, czyli kim jest ten H B w zasadzie? Skąd on się wziął i co się stało?
Nigdy go nie widziałem, nie mam pojęcia czym jest, po prostu straszył mnie i... I to koniec historii.
A ty... Hmm. Borsuku, czy widziałeś kiedyś H B? Pokiwaj głową. Pokiwaj jeszcze raz.
O, widziałeś go. Czyli on go kiedyś widział, gdyby tylko mógł mówić.
Tak.
Chwila, słyszałem, że dobre walnięcie w głowie czasami ten pomaga. Ale nie mieczem.
A, mo...
Weź, walnij go czymś porządnym. Książką, o.
Bum.
I jak, lepiej się czujesz?
Dalej nie może mówić.
Chyba boli go trochę głowa.
Jest zakręcony strasznie.
Widzę. Okej, dobra. E, a więc tak, czyli podsumujmy na razie to, co wiemy. H B. Nikt z nas go nie widział oprócz borsuka, który nie mówi, nie umie mówić, ponieważ jest to przemieniony kocyk po eksperymencie genetycznym przez człowieka, który jest mną, który stracił pamięć w wyniku czegoś, co mnie jeszcze nie spotkało. I stwierdziliśmy, że połączymy siły i uciekniemy od człowieka, który albo człowieka, albo czegoś innego, który stara się zrobić coś złego, o czym nie mamy pojęcia, ponieważ tacy, tacy ludzie zawsze knują tylko złe rzeczy. I właśnie siedzimy tutaj i obmyślamy plan działania i się staramy, o co chodzi, a tymczasem on właśnie zorientował się, że uciekliśmy i jest chyba jest bardzo zły, tak?
Tak, a tymczasem ja jestem głodny. Borsuku, idź zapolować na świnie.
O, chyba jest dosyć chętny.
No.
O, przyda się do czegoś. Ale dobrze, a więc przede wszystkim. Skoro tak wygląda sytuacja, czy powinniśmy się obawiać tego H B, czy możemy myśleć, że jest to bardzo pokojowy człowiek i nic mu się nie stanie, ani nam?
Myślę, że jednak to nie jest pokojowy człowiek. Myślę, że chce nas zniszczyć za to, że cię nie zabiłem, nie zabijając siebie. On chciał mojej śmierci, lecz użył, użył podstępu.
Trochę to pokręcone. Czemu nie mogliśmy sobie, nie wiem, na przykład nie mogłeś kiedyś, czyli w tym przypadku ja nie mogłem kiedyś uważać, aby nie wpaść w coś takiego? O, grzmi coś?
Yy, no nie wiem. O Boże.
Coś chyba eksploduje.
Chyba T N T.
Oj, chyba jest zdeczka zły. Do boju!
Tak.
Gdzie ten... O! Tam biega nasz borsuk. Szybko! Borsuku!
Uciekamy. A.
Borsuku, wracaj! Musimy się chyba stąd zmywać. Chwila. Biorę książki, których nie przeczytałem. Ta.
Ja też mam... Ukradłem książki. H B. Czekaj, usiądę sobie.
Jak się dostałeś do jego siedziby czy czegoś? W zasadzie wezmę też te, które przeczytałem.
Leżały sobie na półce. Ała! Coś mnie czokuje.
O.
O, ała! Diamenty!
O, siedziałeś na diamentach. Dobra, kit, zmywamy się. czterdzieści, wow. Borsuku, wracaj! Chodź do nas, szybko.
A, kurczę, i jeszcze zbroja!
Trzymasz zbroję diamentową w kieszeni?
Może. Nigdy nie wiesz, co może się zdarzyć.
Sprytny z ciebie człowiek. Boże, pojawił się.
Czemu nie masz zbroi?
O!
Co się stało?
Co się stało? Czemu tu pojawiłeś? Chyba coś H B się tu kręci. Chodźcie, zmywamy się stąd lepiej.
Tak. O nie, już noc.
Kit, nie mamy czasu.
Nic nie widzę.
Uciekać. Cicho, zostawiamy to.
Widzę twój... Widzę magiczny napis nad twoją głową.
Tam, tam coś pływa, uwaga. To chyba wybuchający ogórek kiszony.
Ośmiornica. On nie pływa, on za tobą biegnie. Uważaj.
A, a masz.
Rzucę w niego mieczem.
Uważaj. O, dobrze.
Ha, siarka.
Uwaga, tutaj wychodzi na brzeg. Szybko, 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 szybko. Nie wiem, dokąd biegniemy, ale lepiej się zmywać stamtąd. Zwłaszcza, że chyba zobaczył, że to drzewo mu spaliliśmy.
Chcesz się bić? To ja je spaliłem. Tak, taki szczegół.
O. Dobra, biegiem, bieguniem.
Nie bądź taki szybki. Nawet borsuk jest wolniejszy od ciebie.
Dobra, uwaga, tam szkielety czekają na nas. Ej, tu coś jest. O Jezu, zombie. I pająk. O, uwaga, do broni.
Masz string!
Dobra. O, jeden. Chyba potrzebujemy ich trochę więcej.
Około dziesięciu.
To jest domek. Porośnięty w deczka, chyba opuszczony jest od dawna.
Wbijamy szybko. Byleby być bezpiecznym.
Wow. Ale tu nic nie ma. Czemu tu jest, jest, są złote bloki czy inne?
Nie wiem, ale jesteśmy tu bezpieczni.
Chwila. Chodźmy sobie. A powiedz mi, czy ten H B ma jakieś słabe punkty?
No, w jednej z książek, którą mu, której, których mu...
Wow. Wow, wow Jezu.
Co się stało?
Coś tu chyba wybuchło. Wow, co tu wybuchło? Chyba jakiś stwór.
Zielone ogórki!
O Boże. A, to tak, tak czy siak, czy ten H B ma jakieś słabe punkty, czy nie? Bo nie dokończyłeś.
Yy, no tak, w jednej książce przeczytałem, że ma słaby punkt, lecz, lecz jest tylko jeden słaby punkt.
A.
Panicznie boi się jajek.
O, nie dziwię mu się, ale to jest naprawdę... Każdy czarny charakter musi mieć jakiś słaby punkt. Dobrze, że ten też, ten nie jest wyjątkiem.
I czekaj.
Czyli chwila. Mm, jeżeli znajdziemy gdzieś jajka, to znaczy, że to nie ma nic wspólnego z nim, tak?
Tak. W jednej z książek przeczytałem o tym złotym domku.
Ym, ale co w nim pisało, że tak to określę?
Tylko jest to po jakimś dziwnym języku, spróbuję przetłumaczyć.
Dobra.
Żeby uaktywnić portal w złotym domku, musisz wypowiedzieć tajną inkantację, zapalić środek krzyża w złotym domku, wrzucić do niego tą książkę. Pojawisz się w świecie Terrarus.
Strasznie brzmi ten świat, ale ja chyba znam coś się na podob-, na jakichś tajemniczych inkantacjach. Ostatnio słyszałem jedną. Słuchaj. <clears throat> Może zadziała. Ło, szkielet. Czekaj, zabijmy go.
Ale ja ją, ma tu, ja ją mam tu napisaną.
Oj, cicho, może ta zadziała. Czekaj, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Aklakczan. Działa?
Tak! Pojawiło się coś!
Wspaniale! Hurej! Dobra. To w takim razie szybko, zwijamy się stąd.
A więc...
Trzy, dwa, jeden i znikamy.